Wrzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Wrzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół. Wciskam start, odpalam wóz. Żadnych zmartwień, tylko luz. Patrzę tylko naprzód już i nie słucham hejterów słów. Mówili mi, że nie mogę nic. Sorry mordo, u mnie wszystko git. Widzę po ich minach są trochę źli, bo zamykam drzwi i słyszą opon pisk. Jadę gdzie tylko zechcę. Zaraz będę u ciebie w mieście. Tu każdy ma dobrą energię i śpiewa refren jak kolendę. Wrzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Wrzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół. Z nogami mam problem, ale to nie problem. Robię ruchy, oni siedzą przed kompem. Oceniają mnie potem. Multi mordo, dograj zwrotem. Znowu ktoś robi sobie ze mną fotę. Patrzą, jak się wożę samochodem. Jadę nad morze i bukuję hotel. Robię to, na co mam ochotę. Wciskam gaz, nie patrzę w tył. Leci czas, przecież nie będziesz wiecznie żył. Wrzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Wrzuć na luz, na luz. Wakacje są tuż, tuż. Wykonuję nowy ruch. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół. Brum, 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 brum. Wsiadam do mych czterech kół.
Tymba.
I'll never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade myself for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing. Where you think you're going? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe.
Push it, let's push it, push the feeling on. Push it, let's push it, gotta keep moving on. Push it, let's push it, push the feeling on. Push it, let's push it, gotta keep moving on. In their lives again, in their lives, pull us in their lives again, in their lives, pull us in their lives again, in their lives, pull us in their lives again. Push the feeling on.
There's no rules telling us what love is. Got no clue. Missing puzzle pieces, it's how I feel. We don't need opinions, 'cause there's no definition. Maybe in too deep. We don't know, no, no one knows what we need. So let it go, yeah, let it go. 'Cause when the lights go low, it's just you and me. And all I know is no one knows. All I know is no one knows. La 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 la, no one knows. No one knows. No one knows, no one knows. No one knows, no one knows. Na, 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 na. Na, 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 no, no, no one knows, no one knows. Na, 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 na.
Nie ta scena, nie ta scena. Siemano, witam wszystkich serdecznie. Siemanko, siemanko, witam serdecznie. Czat mi z YouTube'a działa, ja już się martwiłem tutaj, już tutaj robiłem kilka rzeczy, żeby to działało i zadziałało, widzowie. Siemano, witam serdecznie, Bartosz, Bartek, Rolnik, Agrokrzewie, Czarek i Kuba, SDE, XD, siemano, witam, witam Rolnik, cześć, cześć. Siemano. No i lecimy teraz z YouTube'em, tylko czekajcie, przywróć czat, no i ogień, nie? Siemano Olek, witam Tajny Agent, witam serdecznie Lubelskie Team, Jano, Dominik, Dawid, o, siemano Maksiu, witam, witam, ale Maksiu, działało, ja cię zaakceptowałem do gry. Siemano Julek, witam Rajanek, siemano, fajna koszulka, dzięki stary, dzięki. Już w ogóle piszecie mi o koszulce, wczoraj też mi napisaliście, założyłem koszulkę. Fajna koszulka, fajna koszulka, stary. Więc dzięki, dzięki. Siemano Julek, witam serdecznie, Mikołaj, Mariusz, Marek. Cześć, siemano. Ale czemu robisz reinstall farminga, stary, jak tu grać trzeba, nie? I wszystko działało. Siemano, siemano, witam serdecznie, co tam u was, jak tam dzień mija, wieczór czy jak? Cox Life jak zawsze, stary dopiero się zaczął. Spokojnie, spokojnie. Siemano Bartek, witam, wywaliło live'a, no na YouTubie pewnie wywaliło, ale każdy, kto już jest stałym widzem, to wie, że musi sobie kliknąć F5 i będzie działało. Siemano, siemano, witam serdecznie, więc F5, nie? Ogarnij mikro, bo szumy są? Nie no, mikro powinno być git, stary. Mikro zawsze było git, więc powinno być dobrze, stary. Chyba nie mów mi takich rzeczy, nie? Mikro jest git. W ogóle dzisiaj powinna przynajmniej być lepsza jakość tutaj live'a. O, Maksiu wbija, więc no, powinno być wszystko git, stary, weź mi nie mów takich rzeczy. Siema, Agrozioło, siemano. Witam Dominik, cześć, cześć, CR7, witam siemanko. Dobra widzowie, lecimy, dzisiaj w ogóle aktualizacja do farminga była. Szumi coś? Serio? Aha. Wiatrak mam puszczone na 3. Teraz git czy nie? Teraz git czy nie? Nie szumi, tylko napier... Dobra, ale teraz git czy nie? Bo ja miałem wiatrak obok, nie? <laughs> Na full puszczony. Siema Damian, witam serdecznie. Jest git czy nie? Bo to jak wiatrak wiał na mikrofon, no to w sumie logiczne, nie? Git, git, git. O, siemano Hasta la vista, siemano, cześć, cześć. Siemano, siemano, siemano. Jak git to dobrze. Już myślałem, że się... A dlaczego w sekcie dawno nie było? No tłumacz się teraz. No to git, jak git to dobrze. Co się stało z turem? Farming Simulator 2022, jeszcze się nie przyzwyczaiłeś. Siemano Jano, witam serdecznie, cześć, cześć. Tak, git, siemka? Siemano, siemano, dobra, jak jest git to dobrze. No bo nie przewidziałem tego, że będzie walić mikrofon, nie? Ile masz lat? 9. A no w sumie, a no w sumie. Dobra widzowie, lecimy sobie. O Boże, dzisiaj lagi generalnie będą może na początek, ale nie, chyba już się serwer rozruszał. Jeszcze trzeba pochodzić po nim, żeby się rozruszał, no bo jest kurde aktualizacja farminga, oczywiście, a potem zawsze serwer no nie reaguje dobrze, więc no. Siemano, siemano, witam serdecznie.
Stary, chcesz go zajechać? Siemano Jolonek, witam. Jak się nazywa ta playlista? To jest od spontana jakaś składanka, wiesz? Mordo. Dobra, ja jadę sobie 30. Na początek, mordo, ty już możesz zbierać belki, wiesz? Ty już możesz zbierać belki. No jak będą... Nie, to za chwilę chyba się ogarnie. Siemano Jolonek, witam, witam, cześć, cześć. Mam pytanie, czy jak ktoś jest młodszy i jest ogarnięty i na każdym live jest, to ma szansę na moda? No Badetek zależy jak młodszy, nie? Bo jak masz 9 lat, no to nie. <laughs> Więc no. Ale jak masz, no... Jesteś młodszy, ale no nie masz poniżej dychy, no to spoko, nie? No jest to do ogarnięcia, nie? Jest to do ogarnięcia. Siemano Szymonie, witam serdecznie, cześć, cześć. Ej, w ogóle ktoś nie przedłużył suba i to akurat teraz, w tym momencie, widzowie, proszę przedłużyć suba. Nie dupę tutaj wstydu, nie? Bo było 21, jest 20, więc no. Tak to wygląda. A ile masz, Baretek, lat? Ile masz? Że się pytasz, bo pewnie chcesz tutaj kandydować na moderatora. Więc no, a moderatorzy moi są do wywalenia, więc no. Więc macie miejsce widzowie i to dosłownie wszyscy, nie? Więc no. Dobra, dajmy tak, albo dajmy 40 fowa, 40. 10? A, no to grubo, nie? Leciutkie lagi, to może się zaraz ogarnie, wiesz, bo była ta aktualizacja farminga. Znaczy ja mam wszystko git, nie? Więc no. Maksiu, weź kurde, musisz dobry sprzęt mieć. Więc no. Ja dzisiaj koszę kukurydzę farmingu 22, elegancio, w ogóle widzowie, jest lepsza jakość live'a, czy nie? Pitenka nie żyje, co ty piszesz, Batetek, bo powinna być, ale generalnie jest taki problem, widzowie, że Twitch i YouTube mają totalnie inne wymagania co do
Robimy balangę, wierz mi, robimy balangę, cała Polska nie śpi, robimy balangę, od rana do nocy, wierz mi, robimy balangę, cała Polska nie śpi, robimy balangę, od rana do nocy, robimy balangę.
Robimy balangę. Robimy balangę. Robimy balangę. Robimy balangę. Robimy balangę.
Mikołaj Karwat. 100 złotych.
Zniżymy to.
Witam.
No się przywitał, nie? Jak albo grubo, albo wcale. Jak wchodzić, to na grubo, widzowie. Jak wchodzić, to na grubo, jak to mówią. Dziękuję za czwarty miesiąc, Mikołaj. W ogóle jest żółty tutaj napis, jak ktoś suba kupi, nie zielony, bo teraz mamy żółty wygląd live'a ogólnie, nie? Nie wiem, czy zauważył ktoś. Dawno nie było, to...
Co tu jest grane? Co tu jest grane?
Co tu jest grane?
Co tu jest grane?
Co tu jest grane? Co tu jest grane?
Dobry początek live'a, widzowie. Dobry początek, siemano, witam Mikołaju. Fajnie, że jakbyś coś napisał na czacie jeszcze, to by było fajnie, nie? Ale ty przywitanie w donajcie i w subach, super, nie? Super. Brakuje 97 obserwacji, nie pisz o obserwacjach, Bartek, bo to już jest mniej niż 100, nie? Nie wolno pisać, stary, nie, naprawdę. Bo to się źle skończy. Siemano Zutki, witam mordo. Bardzo dobry, bardzo dobry. Masakra, stary. Jeju, tak się super ogląda twoje live'y, a dziękuję, dziękuję. Gdybym ci nagrał moją reakcję, to byś z krzesła, mówisz? Jestem po... No właśnie... Nie było ci, Mikołaju, też dawno. Siemano Jacek, witam serdecznie, spóźniłem się, Tobias, no spóźniłem się, ale 10 minut, nie? No to już do przebaczenia, nie? To jest jeszcze do przebaczenia, więc no. Jak wam się podoba nowa nutka za donaty, możecie pisać. Więc no. Ej, co daje subskrybent z Twitcha? Czarek. Codziennie mnie ktoś o to kilka razy pyta, więc ja dzisiaj już nie będę tłumaczył. Dużo rzeczy bardzo, więc ogólnie się opłaca. Jak chcesz, to kup, jak nie chcesz, nie kupuj. Tyle. Dwudniowej. No, ale nie wiem, ogólnie zero moderatorów jest ostatnio na live, więc oklaski dla was. Chciałem sobie z wami pogadać, ale pewnie byście mi napisali, że nie macie czasu, nie? Bo jak na live'a czasu nie macie wbić, to pewnie byście nawet ze mną nie pogadali. Chciałem was kulturalnie zebać, ale nie mogłem, bo ten... Siemano Sebastian, witam serdecznie, cześć, cześć. No jak ktoś ci napiszcie Czarkowi, co daje subskrybent, nie? Gdzie te belki? A co dać? Stary, gdzie je dać? No to jest dobre pytanie, nie? No, tam gdzie były je daj. Tam gdzie były je daj, stary. W tej ostatniej, do garażu, tam do ostatniego tego. Jest rozmazana kamerka czy nie? Napiszcie mi. Na weselu brata, byłem brata ciotecznego. Można, można. W ogóle Mikołaju, jak cię nie było nigdy, pewnie live, no do tam gdzie ostatnie były, Maksiu. Widzowie. Albo nie, inaczej, Mikołaju, jak cię nie było, ale pewnie oglądałeś powtórki. Pokażę ci jeszcze jedną scenę do oglądania YouTubesów. I nawet już się doliczyło, tutaj jest taka topka, fajna. Ej, wolicie jak jest taka topka jak jest tu, tam o, na dole, w prawym dolnym, że jest cały czas pokazane, czy tak jak jest tutaj, czyli że leci sobie tak o, tak jak last donate poniżej. Napiszcie, ale jest też taka scena i tu oglądamy YouTube'a, jest też czacior pode mną tutaj, więc no, myślę, że fajnie, nie? Trochę rozmazane, nie denerwuj mnie nawet, stary. Nie, nie jest?
No, ona, jak już to się czasem rozmaże, nie? Ale to nie jest niestety wina kamerki, bo kamerka jest... Ja mam w ogóle 3 światła i to takie mocne. Chłopie elektrownia już pode mnie podjeżdża i mówi, to będzie rachuneczek na 3 km. Więc no, tak to wygląda, widzowie, ale staram się. Więc no. A to jest przez to, że bitrate, ale nie mogę bitrate ustawić, bo na przykład na Twitchu jest maksymalny bitrate 8000, nie? Inaczej nie macie 1080p i ogólnie jest lipa, nie? No a na YouTubie musicie mieć znowu tak powiedzmy, ja mam teraz 10 ustawiony, nie? Więc nie, jest bardzo rozmazana. Nie, nie pisz tak, stary. Trochę jest rozmazane, ale to wina YouTube'a. Idę to sprawdzić, bo... Fajnie, bo mi się live wyłączy. Zajebiście, zajebiście, nie? Po prostu fajnie, widzowie. Prima sort. Prima sort, no jest rozmazana. Dobra, to się ogarnie kiedyś. Przynajmniej jest. Nie ma, porażka, widzowie. Kurde, czekajcie, bo nie mam podglądu. Nie, porażka. W ogóle dzisiaj sobie wziąłem wodę nową, a patrzcie, jaka schłodzona jest. Aż kurde ten. Aż to widać. Siema Kondzie, witam serdecznie, daj piwko, proszę bardzo, proszę bardzo. Ale no, kiedyś ogarniemy, nie? Jest, u mnie na podglądzie jest taka. Taka jakoś, nie? Więc no. Tak to wygląda. Siema na Shadow, witam serdecznie, cześć, cześć. Więc no. Pikseloza dalej jest na kamerce? Nie no, pikseli nie ma, mordo. Pikseli nie ma. Więc no. Bo ja mam ustawiony taki tryb, że zamiast pikseli, jak ma być piksele, to się jest lekkie rozmazanie, nie? Więc pikseli nie ma. A mnie zabije? Czemu? Jak tam dziadek? A bardzo dobrze, dzisiaj fajnie. Konzi, czy ty masz jakieś porady, jak wybudować ładne gospo? Nie wiem, stary. Budujesz jak lubisz, nie? I to, co chcesz, to dajesz, więc no. W ogóle to jest ostatnie pole do prasowania, widzowie. A na Twitchu jest lepiej z jakością? Tu? Maksiu. Tam gdzie ostatnio. Tam gdzie ostatnio, ale ty w ogóle zbierasz belki słomy czy siana? Czekajcie, zobaczę sobie jeszcze ten. Na YouTubie, na Twitchu, bo mi to nie da spokoju, stary. Serio. Mi to nie da spokoju, ja sobie zobaczę tylko. O kurde, trzeba pieczone. Nie komentuję zachowania tego. Pierdolę to. Nie komentuję tego, nie? Proszę, Mikołaju. Nie komentuję tego, nie? Ostatnio zarąbista była jakoś na... No nie komentuję tego, naprawdę. Masakra, nie? Wyślę ci screena na PV do ciebie i zobacz, jak ujowo wygląda kamerka, ale ja widzę, stary, ja widzę. Chyba że zrobimy reset live'a, tylko to kurde połowę ludzi mniej będzie, nie? Dobra, robimy reset i zwiększę bitrate, widzowie, bo to... <laughs> Jesteś piękny? Dzięki, dzięki, Mikołaju. Ej, robimy reset, bo to jest porażka. Ja bym tak na podglądzie piękną kamerkę. Dobra, firma dole to, widzowie. Widzimy się za sekundę.
Tylko bądźcie, nie? Pewnie wam powiadomienie nie przyjdzie, ale bądźcie, nie? Za sekundę się widzimy, jakieś 3 minutki. Tak, 20:45. Więc no, siemano Szymonie, witam, za chwilę się widzimy, bo robimy reset live'a. Sekundę dajcie, za chwilę się widzimy.